Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku olimpiada, chwała i ucieczka. Ponadto praktyczne zastosowania oraz ciekawostka. Nazywam się Mirosław Brejwo, jestem psychologiem, więcej o mnie na stronie brejwo kropka p l, a to jest sto trzydziesty trzeci odcinek podcastu Psychologia, którą warto znać.
Rozdział pierwszy. Dlaczego ludzie kibicują?
Tak się akurat składa, że publikacja tego odcinka będzie miała miejsce w tygodniu, w którym rozpocznie się olimpiada zimowa. Więc pomyślałem, że jest to dobry moment na to, żeby się zastanowić właściwie po co ludzie oglądają sport. Dlaczego dopingują sportowców? No bo na pierwszy rzut oka brzmi to trochę bez sensu. Tracimy swój czas, żeby oglądać cudze sukcesy. Co więcej, czasem wydajemy pieniądze, żeby patrzeć, jak inni zarabiają, wygrywając w różnych turniejach czy konkursach. Więc jaki ma to wszystko sens? Czy warto kibicować i co właściwie się z nami wtedy dzieje? A okazuje się, że dzieje się bardzo, bardzo dużo. Oczywiście na pierwszy punkt warto wspomnieć o tym, dlaczego właściwie udzielają nam się sportowe emocje. No i tutaj mamy oczywiście kilka aspektów. Jeden jest powiązany z tak zwanymi neuronami lustrzanymi, o których porozmawiamy szerzej w innym odcinku, więc teraz pozwalam sobie na gigantyczny skrót myślowy, więc wybaczcie, ale możemy powiedzieć, że odpowiadają one niejako za empatię, współodczuwanie tego, co czują inne osoby. Czyli w momencie, kiedy jakieś emocje czy jakieś doświadczenie dzieje się osobom, które obserwujemy, to my niejako też to współodczuwamy. Stąd też możemy przejmować się, czy może być nam przykro w sytuacji, kiedy nasz ulubiony sportowiec smuci się porażką, albo kiedy on się złości, to i nam ta jego złość może się niejako udzielać. Swoją drogą jest to mechanizm, który dość podobnie działa, kiedy oglądamy filmy czy czytamy książki. Tak, zwróćcie uwagę, że tam również mamy do czynienia z sytuacją, w której no właściwie coś, co się nie dzieje naprawdę, no sport dzieje się naprawdę, ale w przypadku filmów mamy na myśli jakąś fikcję, osoby, które nie istnieją, a mimo to potrafią one wzbudzać w nas jakieś emocje, więc faktycznie to jest ważny aspekt, że my tak trochę potrafimy wczuwać się w emocje sportowców. No ale oczywiście to nie wszystko, no bo zauważyliście, jeżeli oglądacie jakieś ważne wydarzenia, że zdarza wam się na przykład wstrzymać oddech i zatrzymać na moment w jakiejś takiej kluczowej, kulminacyjnej chwili, kiedy na przykład wasz ulubiony skoczek narciarski skacze, albo w momencie, kiedy dochodzi do rzutu karnego w jakimś kluczowym momencie meczu, który jest dla was z jakiegoś powodu bardzo ważny. No właśnie, bo z perspektywy naszego organizmu, no to jest taka sytuacja trochę krytyczna.
A co za tym idzie, nasz organizm reaguje dość podobnie jak na sytuację, w której może dojść do zagrożenia, albo właściwie jeszcze nie wiemy, do czego dochodzi, tak? W związku z tym takie też mamy reakcje, trochę jak w takim trybie walcz lub uciekaj, to znaczy nasze mięśnie mogą się napinać, my możemy chwilowo wstrzymać oddech, pełna koncentracja idzie tylko na to jedno wydarzenie, tak? Nic innego nie może nas rozproszyć, więc dość mocno ludzie potrafią wczuwać się w te doświadczenie, które ma miejsce. No i na tyle mocno, że jak pokazują z kolei inne badania, w momencie, gdy wasz zespół, sportowiec, którego dopingujecie, wygrywa, to w mózgu uruchamia się z grubsza podobny obszar, jak wtedy, kiedy samemu się wygrywa. A co za tym idzie również to doświadczenie, ale też emocje są dość podobne. Czyli można powiedzieć, że kiedy wasz ulubiony sportowiec zdobywa mistrzostwo świata, to czujecie się trochę tak, jakbyście sami to mistrzostwo zdobyli. Co więcej, badania pokazują także, że na przykład u kibiców drużyny, która wygrywa mecz, rośnie poziom testosteronu, a u kibiców drużyny, która przegrywa, spada. Co dalej? Okazuje się, że zauważalny jest również efekt wzrostu poczucia pewności siebie, skuteczności. No i badania na przykład pokazały, że po tym jak wygrywa drużyna, której ludzie kibicują, to kibice tej drużyny zaczynają wyżej oceniać swoje szanse na sukces w różnych dziedzinach. I to nie tylko związanych ze sportem, czyli to nie jest tak, że wasza ulubiona drużyna piłkarska wygrywa i nagle czujecie, że jesteście świetnymi piłkarzami. Nie, nie. Okazuje się, że możecie czuć się skuteczniejsi także w relacjach społecznych, a także dojść do wniosku, że lepiej będziecie sobie radzili z różnymi zadaniami logicznymi. Więc jest tutaj całkiem sporo ciekawego wpływu, jak wynik meczu może wpływać zarówno na wasz nastrój, jak i na wasze po prostu odczucia fizyczne, a także na to, jak będziecie czuli się skuteczni w następnym dniu. Co swoją drogą sugeruję, że jak macie do załatwienia jakieś ciekawe rzeczy, czy jakieś ważne, takie, które wymagają pewności siebie, no to warto je załatwić w dniu, w którym wasza ulubiona drużyna wygrywa. Co jeszcze? Co jeszcze mogłoby tutaj być ciekawego z perspektywy kibicowania? Okazuje się, że w momencie, gdy ogląda się mecz gdzieś na trybunach wspólnie na żywo, to również autonomiczny układ nerwowy kibiców niejako się zaczyna synchronizować. I tutaj badano na przykład między innymi tętno, które okazuje się, że zaczyna być u kibiców stosunkowo podobne. I co ważne, takiego efektu nie zaobserwowano u ludzi, którzy oglądali to samo wydarzenie, ale samemu przed telewizorem. Czyli jest to taki efekt jakby poczucia się jednością z tłumem, ale no, wymagające faktycznie odczuwania tego tłumu na żywo. Co jeszcze może tłumaczyć, dlaczego właściwie ludzie kibicują? No bo tutaj mówimy o tym, jak to kibicowanie wpływa na nasz organizm i widzimy, że faktycznie wpływa bardzo, bardzo mocno. Ale skąd to się właściwie wzięło, że po co? Jak to się stało, że w pełnym grafiku różnych wydarzeń nagle ludzie znaleźli miejsce na sport? Oczywiście bardzo ważny jest tutaj aspekt społeczny. Dopingowanie zespołów czy, czy zawodników może być aspektem odczuwania takiej wspólnej tożsamości, tak? Czyli pewnego integrowania się z ludźmi. To może być zarówno mała społeczność, jeżeli mówimy o jakimś lokalnym klubie. To może być oczywiście większa skala typu kibice reprezentacji Polski w dowolnym sporcie. I to jest w ogóle bardzo ciekawe, no bo często ta chwała ze zwycięstwa i to poczucie się w grupie bycia kibicem zwycięskiej drużyny, tak zwłaszcza takiej, która jest powiedzmy naszą drużyną, jest o tyle ważna, że czasem nie ma nawet zbyt dużego znaczenia to, jaka to jest dyscyplina sportu. I właśnie olimpiada jest świetnym tego przykładem, bo nagle się okazuje, że ludzie się ekscytują, oglądają z pełnym zaangażowaniem, a potem dyskutują o sportach, których na co dzień w ogóle by nie oglądali, albo nawet nie wiedzieliby, że one w ogóle istnieją i nie wydawałyby im się zbyt ciekawe. No ale jeżeli jest tu już reprezentant Polski, no to chętnie to wiele osób ogląda po to, żeby zobaczyć, wow, może, może ktoś z naszej drużyny zwycięży. Więc to jest taka sytuacja, gdzie ten sport to jest w sumie mniej ważny, sama dyscyplina, od tego, żeby poczuć się niejako zwycięzcą. No i tutaj oczywiście, jak mówimy o tym aspekcie społecznym, to też jest ważny punkt, że przez to, że sport ogólnie cieszy się dość dużą popularnością i jest też bardzo często nagłaśniany przez media, czyli te wszystkie reklamy, które mają zwiększać oczywiście oglądalność czy sprzedaż biletów typu najważniejsze wydarzenie tego roku w świecie sportu, wielka impreza, na którą czekamy od czterech lat, no to powoduje oczywiście, że przykuwa to również naszą uwagę. No bo tak trochę, tak jak mówimy o tam tak zwanym FOMO, czyli Fear of Missing Out, nie chcemy być poza tematem, tak? Dlatego często ludzie oglądają jakieś aktualne seriale, żeby wiedzieć, o czym mówią inni. No i tak samo czasem ogląda się, śledzi się pewne wydarzenia sportowe po to, żeby być w temacie, tak? Że jak następnego dnia przy kawie w pracy ludzie będą rozmawiali, a widziałeś, jak ten zdobył ten medal? No to dobrze byłoby wiedzieć, no widziałem, ależ to było, albo ale ten przegrał, no bez sensu, jak on mógł tak to skopać. No to jest oczywiście ważny temat do rozmów. Odnośnie wygrywania i przegrywania jeszcze za chwilę wam coś powiem, natomiast na razie czas na ciekawostkę.
Ciekawostka.
Transmisję finału Mistrzostw Świata w piłce nożnej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przez co najmniej minutę oglądało miliard czterysta dwadzieścia dwa miliony osób. A teraz uwaga, spoiler, tak, na wypadek gdybyście nagrali sobie ten mecz i nie mieli okazji go jeszcze obejrzeć, Argentyna wygrała z Francją po rzutach karnych.
Wow, ale ciekawostka.
Bo tak odnośnie wygrywania, przegrywania, no to oczywiście musimy wspomnieć o takim zjawisku, które pewnie znacie, o którym pewnie słyszeliście, czyli o pławieniu się w cudzej chwale. Czyli to jest ta taka klasyka, kiedy w momencie, kiedy jakiś zawodnik, którego dopingujemy, albo jakaś drużyna wygrywa, no to hej, my wygraliśmy, ale wczoraj wygraliśmy mecz, ale im pokazaliśmy, ale zdobyliśmy medal. No ale jak przegrywa ten zespół, czy ten sportowiec, no to oni przegrali jednak. Ja, ja tam widziałem, ale nie mieszajmy mnie w to. Oni przegrali. Więc to jest oczywiście też całkiem typowe zjawisko. Czyli jak widzimy, dopingowanie i obserwowanie sportu ma spore wartości społeczne, może być dla nas źródłem pewnej dumy, poczucia wspólnoty, może dać nawet pewne poczucie sukcesu. Co więcej, badania pokazują, że ogólnie oglądanie wydarzeń wpływa całkiem nieźle na poczucie dobrostanu. Oczywiście są też ciemne strony. No i tutaj między innymi no jednak sport generuje dość dużo stresu, czyli w momencie, kiedy mecz jest jakiś taki bardzo wyrównany, a takie przecież są najciekawsze, no to jednak ten poziom kortyzolu w nas może dość mocno wzrosnąć i ogólnie może nam towarzyszyć nieco negatywnych emocji. Tym bardziej, że im wyższą mamy motywację do tego, żeby nasz zespół wygrał, no to tym większe będzie poczucie frustracji, jeżeli przegra. No i oczywiście taką ciemną stroną to jest takie kibicowanie, które przeradza się w przemoc, agresję, często pod wpływem nie tylko wizji wsparcia innych osób, ale też poczucia chyba w dzisiejszych czasach już nie takiej wielkiej, ale jednak anonimowości. Więc są tutaj pewne mroczne obrazy. No i właśnie, w rozdziale drugim zastanówmy się nad tym, co zrobić, żeby kibicować w taki zdrowy sposób. Tak, że jeżeli interesuje Was sport, lubicie go, no bo nie każdy lubi i, i to jest fajne, tak? Nie, nie, nie trzeba oglądać sportu, ale jeżeli lubicie oglądać sport, to w rozdziale drugim pomyślimy, jak to robić w taki zdrowy sposób, żeby nie wpływało to negatywnie na Wasz świat, a jednocześnie, żeby czerpać z tego możliwie dużo korzyści. Zapraszam do rozdziału drugiego.
Rozdział drugi. Jak zdrowo kibicować?
Co zrobić, żeby zdrowo kibicować? Więc po pierwsze, dobrze jest zastanowić się nad tym, jakie koszty ponosicie w związku z tym, że zajmujecie się oglądaniem sportu, czy dopingowaniem różnych zespołów. Czy to jest tak, że to jest dla Was świetna forma relaksu, spędzenia czasu, porozmawiania, spotkania się ze znajomymi. Tutaj oczywiście faktycznie od czasu do czasu taki udział w wydarzeniu na żywo może być wartościowy, jak zauważyliście z rozdziału pierwszego. Jeśli tak, to ekstra. Natomiast jeżeli kosztów jest bardzo dużo i to mogą być zarówno koszty w kontekście czasu, tak, że no wasze życie, takie prawdziwe życie stoi z boku, no bo musicie poświęcić pięćdziesiąt godzin tygodniowo, żeby obejrzeć wszystkie mecze, no to warto się zastanowić, czy te koszty nie są zbyt wysokie, tak? Jednak zwykle założenie jest takie, że Życie jest pierwsze, a dopingowanie raczej na drugim miejscu, choć to oczywiście wasz wybór, ale warto pomyśleć, tak? Ile was to finansowo kosztuje, ile was to czasowo kosztuje, nawet jeżeli chodzi o takie aspekty bycia przemęczonym, niewyspanym. Czy ponosicie jakieś koszty relacyjne, że na przykład osoby, z którymi jesteście w związku, uważają, że nie zajmujecie się niczym poza oglądaniem sportu. Może tak być oczywiście, że to jest ich nadinterpretacja, ale może być tak, że faktycznie pochłania on zbyt dużo waszego czasu. Więc zobaczcie, jakie daje wam to korzyści, jakie koszty i czy jakby ta aktualna intensywność oglądania sportu jest dla was ok, czy może jest zbyt duża, a może za mała. Warto też oczywiście zastanowić się nad tym, czy macie jeszcze jakąś inną tożsamość niż tylko tożsamość kibica. Czyli jeżeli nawet założymy, że oglądanie sportu, dopingowanie zespołów czy sportowców daje wam poczucie, no właśnie, takiej tożsamości, pewnego sensu w życiu, fajnie. Ale dobrze by było, gdyby nie była to wasza jedyna tożsamość, tak? Czyli jak macie przy okazji takie poczucie, że sami jesteście w czymś dobrzy, że macie inne rzeczy, które dają wam sens w życiu, czy to zawodowo, czy relacyjnie, czy hobbystycznie, czy jakkolwiek, i do tego jedną z nich jest bycie kibicem, świetnie. Natomiast jeżeli bycie kibicem jest jedną, jedyną rzeczą, okej, może macie taki kryzysowy moment, w którym fajnie, że macie taką ostoję, ale dobrze byłoby pomyśleć, co jeszcze mogłoby być dla was wartościowe. No i właśnie, kiedy mówimy o kryzysowym momencie i takiej ostoi, no to warto zwrócić uwagę, czy przypadkiem potrzeba oglądania sportu i sukcesów innych ludzi nie nasila wam się w momencie, kiedy w waszym życiu jest słabo, tak? Czyli czujecie się, że ponosicie porażkę, coś idzie nie tak. W związku z tym zamiast skupić się na tym, jak ogarnąć swoje życie, na tym, co ma, na co macie kontrolę, to uciekacie od problemów w no, ten właściwie nie do końca prawdziwy dla was świat oglądania różnych wydarzeń sportowych. Jeżeli tak, to warto się temu przyjrzeć, no i jednak postawić tutaj pewną granicę. Może być tak, że na przykład czekacie na jakieś ważne wiadomości no i tu już nie macie na nic wpływu, no i pewnie jak sobie wtedy obejrzycie jakiś mecz, to przynajmniej pozwoli wam się czymś zająć. Ale jeżeli uciekacie od zadań, na które macie wpływ, no to jednak dobrze ustalić te priorytety i w pierwszej kolejności skupić się na prawdziwym życiu, a to dopingowanie traktować jako rodzaj nagrody albo po prostu relaksu. Mówiąc o kosztach bycia kibicem, wspomniałem o tym, co mówią osoby, z którymi na przykład jesteście w relacji. I to jest też ważny aspekt, że skoro niezwykle ważnym, być może najważniejszym aspektem życia sportem jest aspekt społeczny, no to warto zobaczyć, czy to wasze dopingowanie faktycznie pozwala wam budować lepsze relacje, spędzać fajnie czas, czy może prowadzi was w odwrotnym kierunku, że izolujecie się od ludzi albo właśnie widzicie w jakiejś skrajności typu przemoc względem ludzi, którzy nie lubią tego zespołu, który wy lubicie, bo to już przestaje mieć cokolwiek wspólnego z korzyściami. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Fajnie jest oglądać pewnie wielu osobom wydarzenia sportowe, natomiast oczywiście nie zapominajmy o tym, że dla dobrostanu samemu też dobrze jest uprawiać trochę sportu, więc jeżeli jednak poświęcacie całe godziny w weekend, szczególnie na oglądanie różnych wydarzeń, to może dobrze byłoby wygospodarować z tego chwilę, żeby samemu, nie wiem, pograć w piłkę, zagrać w tenisa, pójść pobiegać, pospacerować, czyli żeby cała wasza aktywność sportowa nie ograniczała się do oglądania aktywności sportowych innych osób. Wspomniałem, że tam nie jest to nic odkrywczego, że oglądanie wydarzeń sportowych może generować bardzo dużo silnych emocji, powodować wzrost kortyzolu. No i niby jest to oczywiste, ale warto o tym pamiętać po tych wydarzeniach, no bo jeżeli będziecie pod silnym napięciem, na przykład dlatego, że wasza ulubiona drużyna przegrała finał Ligi Mistrzów, czy coś w tym stylu, to warto jest to sobie nazwać, skąd to się wzięło i co teraz czuję, żeby nie przerzucić tego na inne osoby, no bo jeżeli będziecie pod wpływem napięcia i niekoniecznie skojarzycie, skąd to się bierze, no to jest większa szansa, że będziecie generować konflikty, napięcia w relacjach, ogólnie pod wpływem takiego stresu tuż po meczu, jeżeli faktycznie był on emocjonujący, no to dobrze jest odpuścić jakieś decyzje, zarówno zakupowe, jak i jakiekolwiek inne, takie, które są nieco większe, poważniejsze rozmowy, tak żeby jednak ten poziom emocji mógł się wyregulować. I odnośnie czasu na regulowanie emocji, oczywiście pamiętajmy o tym, że jednak mecz, tu wiem, że się narażę, ale to jest tylko mecz i to, że w danym momencie ktoś nie zdobywa jakiegoś medalu, nie zdobywa mistrzostwa, rozumiem, że dla danego sportowca no to jest coś, na co się przygotowuje całe życie, ale z perspektywy kibica to jest wydarzenie, które się skończy i za parę lat prawdopodobnie nie będzie miało na was żadnego znaczenia, tak? Albo nie będzie aż tak bardzo ważne. Po prostu będziecie po latach wspominać, że no szkoda, że kiedyś tam wasz ulubiony sportowiec czy wasza ulubiona drużyna przegrała w doliczonym czasie gry. Bywa. Swoją drogą tak sobie myślę, że jak jeszcze mówimy o korzyściach ze sportu, no to sport też oczywiście potrafi być fajną analogią do, do życia i do tego, jak się w nim odnaleźć, no bo mamy tam oczywiście potrzebę i ciężkiej pracy, i radzenia sobie w trudnych sytuacjach, i, i podnoszenia się po porażkach. Co więcej, tak, czasem nawet, zwłaszcza w takich meczach, gdzie są sety typu tenis czy siatkówka, to czasem chodzi o to, że przegrywa się jednego seta bardzo wyraźnie i chodzi o to, żeby o tym zapomnieć i skupić się na tym, który jest teraz do rozegrania i grać tak, jakby tamten się nie wydarzył. I to są pewne rzeczy, o których warto sobie też pomyśleć i właściwie zastosować w swoim życiu.
Podsumowanie. Jeżeli lubicie oglądać sport, to świetnie, może to Wam dać całkiem dużo korzyści, zarówno emocjonalnych, jak i społecznych. Warto jednak zwrócić uwagę na to, czy ilość tych korzyści nie jest przytłaczana przez ilość kosztów, takich jak chociażby poświęcany na to czas. Pamiętajcie też, żeby samemu również być aktywnym uczestnikiem sportu, a nie tylko widzem, tak, żeby czasem się poruszać. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was ciekawy, a my tymczasem widzimy się już za dwa tygodnie, czyli siedemnastego lutego. Do usłyszenia.